Jury przyznało również nagrodę specjalną. Nagrodę specjalną Zarządu Powiatu Opoczyńskiego otrzymuje film pod tytułem Gdy diabeł mieszkał za miedzą w reżyserii Łukasza Dębskiego. Producentem filmu jest Wytwórnia Filmów Oświatowych Polska. Na scenę zapraszam reżysera pana Łukasza Dębskiego oraz pana Waldemara Drozda, prezesa Wytwórni Filmów Oświatowych, który wręczy nagrodę.
Bardzo dziękuję jury, bardzo się cieszę, że film się podobał. Oczywiście przy okazji dziękuję wszystkim osobom zaangażowanym w produkcję filmu, bo jak wiadomo, filmu nie robi jedna osoba, czyli dziękuję producentom z Wytwórni Filmów Oświatowych oraz całej ekipie. W moim filmie jest sporo, sporo przyrody na ekranie, no, dlatego też jest na tym festiwalu, natomiast w zasadzie nie jest to film taki typowo przyrodniczy, bo jest to film o ludowych opowieściach, czyli bardziej etnograficzny, antropologiczny, ale dlatego tym bardziej cieszę się, że po prostu te zdjęcia przyrody, no, mówiąc kolokwialnie, dają radę również w towarzystwie takich filmów stricte przyrodniczych. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za uznanie.